Cześć, witam wszystkich w 12. odcinku Frontendówki. Zimę mamy już za pasem i coraz bardziej czuć święta, więc liczba nowości będzie już pewnie do końca roku coraz skromniejsza, niemniej jednak zapraszam na przegląd tego, co w poprzednim tygodniu było ważne i ciekawe dla każdego frontend dewelopera. Wersja tekstowa tego odcinka jak zawsze pojawi się na moim blogu, a osoby chcące być z moimi materiałami na bieżąco zapraszam również na mój profil na Facebooku. Klasycznie zaczniemy sobie od przeglądu ostatnich release'ów, najpopularniejszych frameworków i bibliotek frontendowych. Tak jak już wspomniałem, nie będzie ich dużo, ale o jednym z nich mówi się dość sporo i jest to oczywiście Tailwind w wersji 3.0. Listę nowych funkcjonalności z buildami typu Just in Time na czele widzicie teraz na ekranie i możecie sobie o nich więcej poczytać w podlinkowanym poście na blogu Tailwinda. Osobiście do Tailwinda jakoś nie mogę się przekonać i w sumie miałem bardzo mało okazji, aby z niego skorzystać, ale jednak obecna popularność jest na tyle duża, że zapewne wielu z Was ucieszy się z informacji o nowej wersji tegoż narzędzia. Drugi release będzie trochę informacją, a trochę przestrogą, czym może skończyć się powierzchowny code review potencjalnie niezbyt ważnego feature'a. Puppeteer, czyli niezwykle popularne narzędzie służące najczęściej automatyzowaniu testów w przeglądarce, zostało wydane w nowej majorowej wersji wraz z informacją o breaking change'u, który to został spowodowany najzwyklejszą literówką. Fix dla tego błędu już został nieco bardziej przemyślany i autorzy zdecydowali się tym razem na użycie enuma zamiast stringa i na pewno tym razem dobrze sprawdzili jego pisownię. Poprzedni tydzień przyniósł nam również mało inwazyjne releasy w trzech innych bardzo popularnych narzędziach, czyli w GraphQL.js, Flow oraz Webpacku. Zmiany jednak nie są jakieś istotne, więc nie będziemy im się teraz przyglądać. Paczki te możecie śmiało podbijać w waszych projektach. Redwood, Relay oraz React Native są to paczki, które znajdują się już na ostatniej prostej, jeżeli chodzi o swój release. Być może pojawią się one jeszcze przed świętami, ale na to musimy jeszcze chwilę poczekać. Releasy mamy już za sobą, więc płynnym ślizgiem łyżwy przejdźmy już do przeglądu najświeższych frontendowych newsów. W poprzednim tygodniu mieliśmy okazję uczestniczyć w dwóch konferencjach reactowych, React Conf oraz React Europe. Nagrania z obydwu tych wydarzeń dostępne są już na YouTubie. Osoby czekające na nową wersję Reacta zachęcam szczególnie do obejrzenia keynote'a z React Conf. Nie jest on zbyt długi, a sporo ciekawych rzeczy na temat osiemnastki można się dowiedzieć. I mam tutaj na myśli oczywiście cały czas Reacta. Jeżeli próbowaliście budować swoje aplikacje na infrastrukturze AWS, to na pewno natknęliście się na usługę AWS Amplify. Dzięki niej możemy bardzo łatwo dodać sobie backendowe funkcjonalności, takie jak autoryzacja czy baza danych bez potrzeby pisania kodu. Dzięki temu możemy w pełni skupić się na frontowej części naszego projektu. W poprzednim tygodniu do rodziny Amplify dołączył nowy produkt Amplify Studio. Za jego pomocą możemy m.in. tworzyć gotowe komponenty naszej aplikacji w Figmie, zaimportować je do Amplify Studio i połączyć z zamodelowanymi wcześniej danymi.
Następnie dla tak przygotowanego komponentu możemy wygenerować javascriptowy kod i osadzić go w naszej na przykład reaktowej aplikacji. Brzmi bardzo fajnie, szczególnie jeżeli chodzi o tworzenie prostych aplikacji bądź projektów MVP, a także pozwala nam na wyświetlanie elementów strony w dokładnie takiej formie, w jakiej przygotowali nam ją nasi designerzy. Ciekawe, jak to sprawdzi się w praktyce dla nieco bardziej rozbudowanych widoków i jakiej jakości jest kod generowany przez Amplify Studio. Mam nadzieję, że gdzieś w wolnej chwili uda mi się tą nową zabawką nieco dłużej pobawić. Nowa ciekawa funkcjonalność pojawiła się również w GitHubie. Tutaj od niedawna mamy możliwość katalogowania ogwiazdkowanych przez nas repozytoriów. Funkcjonalność ta nazwana została listami i aktualnie znajduje się w wersji beta, ale myślę, że jest na tyle ciekawa i naprawdę przydatna, że zostanie z nami już na stałe. HTTP Archive przygotowało dla nas naprawdę solidną pigułę wiedzy na temat aktualnego stanu ogólnie pojętego weba. Raport został przygotowany na podstawie ponad 8 milionów stron i po przetworzeniu blisko 40 terabajtów danych, więc ciężko będzie podważyć jego wiarygodność. Jest to lektura bardziej na wolne popołudnie niż do porannej kawy, ale materiał zdecydowanie warty jest polecenia. Wigilię w ostatnim czasie zdominowały nam meetupy, więc dzisiaj podzielę się z Wami tylko jednym spotkaniem, ale za to całkiem sporym. Wrocławskie Dni Informatyki, bo o nich tutaj mówimy, odbędą się online już 15 grudnia i tak, jest również ścieżka frontendowa. Spójrzmy sobie jeszcze na kilka ciekawszych artykułów, które wpadły mi w ręce w poprzednim tygodniu. Jeżeli tytuł któregoś z nich jakoś szczególnie przykuł Waszą uwagę, to oczywiście linki do wszystkich materiałów znajdziecie w opisie pod filmem. Na sam koniec został nam już tylko Toolbox, czyli pozostałe przydatne narzędzia, które mogą nam usprawnić nasze codzienne zmagania na froncie. Pierwszym z narzędzi będzie Image Optimization Test od Cloudflare. Za jego pomocą możemy prześwietlić naszą stronę pod kątem umieszczonych na niej grafik. Narzędzie to znajdzie dla nas potencjalnie problematyczne i za duże obrazki, a następnie oczywiście wyliczy nam zalety skorzystania z Cloudflare jako hostingu plików statycznych. Możemy z tego skorzystać, Cloudflare jest dość dobrze ocenianym dostawcą CDN-ów, a możemy również po prostu skorzystać z wyników i zająć się optymalizacją samodzielnie. Drugim narzędziem jest Replit, czyli edytor tekstowy, którego możemy używać w przeglądarce. Jest to alternatywa dla przedstawionej nie tak dawno temu webowej wersji VS Code. Funkcjonalności są podobne, mamy również możliwość edycji tego samego pliku przez wiele osób w czasie rzeczywistym, edytor uruchamia się błyskawicznie, aczkolwiek musimy wcześniej utworzyć konto. Rozwiązanie ciekawe i myślę, że warto o nim wiedzieć. Dla przypomnienia, wszystkie narzędzia omawiane w sekcji Toolbox są do znalezienia na moim blogu pod adresem widocznym teraz na ekranie.
Z racji zbliżających się świąt oraz okresu noworocznego zakładam, że liczba nowych wartościowych newsów będzie już tylko coraz mniejsza, a i ja planuję w drugiej części grudnia w końcu znaleźć trochę wolnego czasu na odpoczynek, tak więc prawdopodobnie słyszymy się już ostatni raz w tym roku. Gdyby coś ważnego zrelisowało się lub wydarzyło, będę na pewno o tym dawał znać na Facebooku. A tymczasem, kończąc już ten odcinek frontendówki, życzę wszystkim spokojnych i białych świąt, a także szampańskiej zabawy w czasie Sylwestra. Do siego roku.